Hej, cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie, a dzisiaj, dzisiaj Olga będzie mnie obcinać. Zbierałem się do tego bardzo długo, bo już kurwa kończy ten kurs, ma ostatni tydzień, mówiłem, że na sam koniec mam nie wpisać, jak już się naumi. Yy, także zobaczymy dzisiaj, jak będzie obcinane. Mam nadzieję, że dobrze. Ja się w sumie specjalnie też miesiąc, ponad miesiąc nie goliłem, nie obcinałem, żeby, żeby można było zobaczyć, czy, czy dobrze jej to wyjdzie, czy nie. Zobaczymy. I co? My lecimy, bo już jesteśmy, zaraz będziemy spóźnieni i trzeba tam lecieć, fuj. Pierwszy raz się przed fryzjerem stresuję, to jest kurwa niesamowite. Pierwszy raz w życiu. Naprawdę. Czekała na mnie przed wejściem.
No jak czekałam na ciebie przed wejściem, oczywiście jesteś spóźniony. Jak zawsze.
Ile? Jak? Ja na szesnastą mam, zobacz, która jest.
No, super.
No ile będę czekał na to strzyżenie?
Grzegorz, Jezu, nie o szesnastej powinieneś siedzieć u mnie na fotelu, nawet za pięć powinieneś.
Oj, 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 no. Chyba tak się spieszyła.
Grzegorz, poczekałam na ciebie, idź tam i w lewo, y, tu na pierwszą salę.
Gdzie? Tak, a teraz siedzieć i czekać. <laughs> Ile masz? Dwie i pół godziny na strzyżenie, tak?
Dwie.
Dwie. A mnie fryzjerzy w czterdzieści minut robią.
Ale Grzegorz, to są fryzjerzy, jestem kursantką, która nie za mocno cię zapięłam?
Za mocno, no. Teraz za mocno. Wcześniej było dobrze.
Było tak samo.
Nie, nie było tak samo jak teraz.
Grzegorz. No już żałuję, że cię zapisałam.
Czemu?
Bo Grzegorz jesteś.
Będziemy oceniać.
No.
A i pamiętaj, że jak ten coś zepsujesz, to ja na łyso lecę.
Grzegorz, nie robi się tak. Nie mów tak.
Nie no, może nie polecę, ale zobaczę.
Nie mów tak. Nic nie masz na tym łbie?
Łupież tylko.
A to już się przyzwyczaiłam.
A, to ci nie przeszkadza.
To nie był pierwszy. Nie, nie, to już wiesz.
A, tutaj same brudasy przychodzą.
A wczoraj mieliśmy bezdomnego.
<laughs> O, ale to akurat spoko.
Tak, było wszystko spoko, poza tym, że... No.
Że co, że był bezdomny?
Bezdomni mają specyficzny zapach, co?
A nie, to menele, bezdomni są spoko.
No dobrze, to mieliśmy menela.
To dzisiaj masz drugiego. Przepraszam, a fryzjer nie powinien zapytać pierw, jaką bym chciał fryzurę?
Ja wiem, co byś chciał.
No ale skąd ty możesz wiedzieć? Ja chciałem...
Chcesz side parta na lewą stronę od zera.
Ja chciałem, ja chciałem zmienić teraz.
Dobrze, to co byś chciał?
Ja chcę na grzybka. <laughs> Ja w tych spinkach jak jakaś cipa jebana wyglądam.
Dobrze wyglądasz.
Nigdy mi takiego czegoś nie zakładali. Czemu ty mi to robisz?
Ale co ci zakładali? Jakoś muszą ci koronę oddzielić.
Nie, robili normalnie.
A jak normalnie?
No nie wiem, nie zakładali mi takich gówien. Ty, Olga, jak tak teraz patrzę, to tu podwaliny pod jakiegoś pedofila są.
Co?
Tu jakieś podwaliny pod pedofi- fryzurę na pedofila są.
Dobrze mi idzie, chłop.
<laughs>
Nie możesz tak sobie ruszać tą głową. Grzesiek, tutaj trzymaj, nie ruszaj.
Gdzie mam łeb? Nie ruszam.
Najgorszy klient.
Najlepszy. Nie no, naprawdę jestem kurwa na jakiegoś cwela obcinany. <laughs> Czemu? No pokaż tam pana grzyba, jakiego zrobiłaś.
No elegancki grzybek.
Biedny pan grzyb. W sumie już teraz się nie dziwię, że tak się srałaś o to spóźnienie, bo <laughs> jeszcze nie skończyłaś boków, a ja już dwadzieścia minut jestem po fryzjerze w tym czasie.
No co? Taka jest prawda.
No ale mówiłam ci, że nam to dłużej idzie, no. Ja się dopiero uczę. Uczę. Jestem w podstawówce.
A mi mówiłaś, że ty już umiesz zajebiście.
Nie wiem, no ale wolno.
A, okej. Ty, Olga, mamy tu przewidziane przerwy na papierosa?
Yy, możemy mieć dwugodzinną jak chcesz i ja ci po prostu po zajęciach dokończę. Tak możemy zrobić.
To nie jest przerwa na papierosa.
No to nie mamy.
Te boki jeszcze na później sobie zostawimy.
Później, tak, to się później.
A te teraz górę pierdolniesz.
Tak.
Naprawdę, mi się wydaje czasami, że ty mnie tu prankujesz. Co ty kurwa robisz?
No przecież górę ci strzygę.
Kapie mi z głowy, kurwa. Ja nie.
No nie wiem, właśnie też mnie to zastanawia, czemu wam to ma tak kapać, że tak każą. Trzeba czesać do przodu i potem się wyczesuje pasmo pamięci.
A, pasmo pamięci mi się wyczyścił, kurwa.
Jest pasmo pamięci.
Ja zajebiście. Mi się wydaje, że jeszcze niewystarczająco.
Więcej chcesz jeszcze?
Pokaż. Jeszcze pół centymetra. Mówiłem jedna trzecia, a nie...
A pokazałam, powiedziałeś, że okej.
Ale zmieniłem zdanie.
Można zmieniać sobie zdanie, tak.
Oczywiście, że można, jestem klientem i wymagam.
Ale jesteś spóźnionym klientem, to w ogóle jesteś w innej kategorii klientów.
To następnym razem nie przyjdę w ogóle.
No to wtedy będziesz super klientem. Super grupie klientów.
Tych na czarnej liście.
No, już powinieneś być na czarnej.
Bo co?
A ci zaraz załatwię.
Ale dlaczego niby?
Żaden barber cię w Warszawie nie
Wpiszę to Warszawę, kurwa, spierdalam stąd do Wrocławia. O, a teraz chyba na Elvisa Presleya tu lecimy.
Dobrze, co?
Zajebiście. Olga, ale ja nie wybieram sobie lewej strony, żeby cię wkurwić. Tylko po prostu <laughs> lepiej mi się włosy układają, no co mam ci powiedzieć.
Ja myślę, że na prawo byłoby lepiej jednak.
Oczywiście, żeby nie było lepiej, byłoby jak gówno. Tak taki łeb by jebany wyglądał. Albo przynajmniej jeszcze bardziej niż teraz. Kurwa, teraz to się zacznie jazda po strzyżanki, ja pierdolę. Jeszcze brzytwę jej dadzą do ręki. W swoim mam bez nakładki, jakoś daję radę.
Ja też daję radę, bo sobie tym drugim separatorem zrobię.
A ty mi coś mówisz, że nie da rady. To czemu mnie okłamujesz?
No da, no. Da, ale to nie jest takie dokładne, no. Ty tym...
trzy i pół milimetra ma być.
Tak jest.
Na pewno?
Tak.
Będę mierzył z linijką.
Grzesiek. Takiej linijki nie ogarniesz.
Zaraz załatwię sobie. Centymetrem będę chodził i będę miał. Bo ja zawsze zasypiam na brodzie tak ogólnie. Nie wiem, takie mam jakoś.
No?
Ja tak mam, że zawsze zasypiam na brodzie, wiesz? Znaczy nie, że zasypiam, ale...
No to dużo.
A tu jeszcze tak coś, no?
Co?
No tak, no. O. Trzeba dopieścić tutaj Grzegorzową.
No właśnie mówiłam ci, że zrobię ci bardziej zaokrąglone, to coś się tam sprułeś z dołu, no.
Powiedziałam ci, że nie masz włosów, nie zrobisz takiej szpi takiej szpiczastej.
Ale ja nie chcę szpiczastej, tylko żeby było równo. Oj, może być. Damy radę, przeżyjemy jakoś. Co idziemy robić?
Kąpać się.
O kurwa. Gdzie mnie będziesz kąpać?
Patrz.
Tutaj? Tutaj mam głowę wsadzać?
Tak, to...
Proszę myć mi głowę.
Nie złapałam się chyba. Myję cię, myję już.
Proszę myć mi głowę.
Czekaj, bo zimna woda leci.
Może być zimna, ja jestem...
No to masz zimną.
Ja jestem człowiek ze stali.
Dobra, masz zimną.
Dawaj zimną. Co tu jeszcze kręcimy za babole?
Suszymy włosy.
Chyba kończymy powoli. I jakoś to zaczyna wyglądać w końcu. Bo już się bałem, że nie zostawi takiego, takiego o. I bym musiał mówić, dlaczego jestem taki. <laughs> I by się pytał, ale jaki? Nie jest źle. Nie jest źle, jest o wiele lepiej niż myślałem, że będzie na początku. Więc to jest już plusik. Teraz będziemy jeszcze oceniać. No to dzięki, trzymaj się. O jest, wyczekany papierosek po dwóch godzinach. <laughs> Jeszcze tyle u fryzjera nie byłem, ale no uczy się, uczy się mało lata, więc, więc mam nadzieję, że się nauczy. Też jest w porządku, wiadomo, że tam trener przychodził, coś poprawił, coś yy, pomógł, ale, ale ogólnie jest git. No nie no, jest, jest okej, jest okej. Jak oceniacie? Napiszcie w komentarzu. Mi się kurwa podoba, tak w sumie. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, no. Może nie byłem nastawiony na to, że golę się na łyso potem, ale myślałem, że nie będzie mi się podobało. A jest, jest serio w porządku, nie? Tak, ze swojej pracy jesteś zadowolona? Tak, zasłoń tu głową, zasłoń, no.
Mm. Mm, to do góry.
Co do góry, co do góry? No przestań, teraz jak cwelisko jakieś wyglądam, kurwa.
No nie, tak to nie, tak to nie, no, ale no.
Jak te kurwa ciecie jebane, co chodzą właśnie tak, kurwa, że...
No, no, no.
Czekaj, czekaj, ja pokażę, ja pokażę, zaraz ułożysz, zaraz ułożysz. Ty chcesz mi zrobić tak, jak te kurwa ciecie jebane, co tak chodzą, kurwa, co to do góry mają, kurwa, wypastowane, jak ja taki kurwa, a gardzę wami, tfu, kurwa, na was, śmiecie. Naprawdę, no. Teraz możesz ustawić tak, jak powinno być.
Czuję presję.
Czy jaką presję? O, tak właśnie, o.
Coś chyba źle obcięłam.
Coś chyba...
Padnij jutro. Poprawimy.
Weź, weź, ja się właśnie obmyłem z tych włosków, kurwa, ty cała pewnie w nich jesteś. O, o. Co mi to mruczysz?
Biedny po pracy, nie chcesz przytulić.
No, to wykąp się.
Głodna jestem.
Ładna jesteś? No jesteś, jesteś ładna.
Głodna! Głodna.
Głodna, a co byś chciała zjeść?
Dobra, zaraz coś zamówię, bo jestem dobrym człowiekiem.
Nic nie jadłam.
Zrobię coś do jedzenia na pyszne kropka p l, czy tam na Uber Eatsie. Wpadłem sobie tu jeszcze tak o, ktoś tu urodziny ma z tej grupy całej, gdzie Olga sobie tu, tu, tu robi te kursy. Ogólnie jest w porządku. Browarkami częstują, także już mi się podoba. Jeszcze podobno mają mi tu dopieścić fryzurę, co Olga tam parę mankamentów malutkich zostawiła.
Bo się spóźniłeś i nie miałam czasu.
Olga, Olga, te cztery minuty, te cztery minuty naprawdę, kurde, nie mogły zaważyć na tym.
Czego? No już.
Ja nie mówię, że jest źle, przecież nie jest źle, no, no nie jest źle, ale jeżeli mam mieć dopieszczone, to, to ja chcę, to ja poproszę. Tak, właśnie chciałem, chciałem to nagrać, tylko nie wiem, czy będzie, nie wiem, czy będzie te, widać te włoski.
No, mówił mi, że tu wszędzie mam włosy.
Kurde, w aparacie chuja widać, ale Olga jest cała w takich, kurde, małych, małych włoskach.
Wiem. No, właśnie, no właśnie gadałam z nim, on mówi Olga. Ja mówię, włoski, on cała.
Olga z panią mamą na kursie.
Tak, to jest nasza mama.
Ciotką, z ciotką.
Z ciotką, z ciotką.
Ciotko? Nie pani mama?
To jest nasza ciotka kursowa.
Ciotka!
Okej.
Skubana zawsze kończy pierwsza, nie? Ale dzisiaj ci się odsunęło.
Nie.
Najszybsza.
Nie, nie, nieprawda.
I najdokładniejsza.
Co ty?
I patrzcie, Olga chodzi w brudnych włosach do pracy, żeby jej to myli.
Ale zimna!
Czemu, czemu Olga w domu włosów sobie nie możesz umyć?
Zimna! Yy, bo nie mam suszarki.
Czemu nie ma suszarki?
Bo ta nasza pani dała taką, że nie da się nią włosów wysuszyć.
Nie hejtuj jej tylko dlatego, że jest brudaską. Nie wiem, jak to wszystko będzie tu słychać w ogóle w sumie, bo tutaj cały czas kurwa napierdalają jakieś rapsy, więc klimacik mi się ogólnie podoba. Z dwóch stron, kurwa.
To jest współpraca, mordeczka.
Tutaj rządzicie tym całym burdlem tutaj?
Oczywiście, że tak. Chłopacy pan
Szef i szef...
Co złego to nie ja, co złego to nie ja.
Szef i szefowa, tak?
<laughs> Nie, no, teraz będzie cacy, panie, elegancko.
Nie było źle, ale dopieścić można.
Źle nie było, nie było, ale zawsze może być lepiej.
Zawsze może być lepiej. Ale co u ciebie? Co tam słychać? Jakie wrażenia naszej akademii?
No spoko, nie?
Podoba ci się u nas?
Ta, fajnie, że se muzyczka napierdala cały czas.
No to najważniejsze, najważniejsze to jest klimat.
No tak, to akurat jest prawda.
Najważniejsze to jest klimat.
Bo bez klimatu
Trzeba czuć ten luz, nie?
i o to chodzi, ma być luźno.
Artystami.
Artysta kombinator.
Można byłoby tak powiedzieć. Barberzy będą byli.
No to jest Olgi piosenka. To jest, on to jest największa fanka Rysia Pej, jaką znam.
A wiesz, że Rysiu był u nas na kursie?
Był, był kiedyś, no.
Tak?
Suszarkę zajebał.
Se...
I golarkę jeszcze.
I golarkę zajebał.
Ale uczył się tu na barbera? Czy co?
No.
Czy tak na strzyżeniu był?
Nie, do piosenki tak kurwa.
I ten, ogólnie tutaj można na darmowe strzyżenie wpadać, nie?
Tak, można.
Gdzie to się trzeba zapisywać?
Na Booksy albo na Facebooku do nas do grupy można dołączyć.
War- Warszawska Szkoła Barberingu?
Najważniejsze. Naj... Tak jest, najważniejsze trzeba przeczytać regulamin.
Tak. Bo nie chcemy nieprzyjemnych sytuacji. A u nas w Akademii się uczyć.
No tak, ale pod,
Przychodzi kogoś tam podciąć kogoś, to raczej mija się z celem.
pod okiem trenerów tutaj możesz się opierdolić za darmo, jak jesteś gdzieś z Warszawy albo okolic.
Działa cuda, mówię, nie zawsze. To najważniejsze są chęci, bo jeżeli chęci nie ma, to też jest, wiesz, to
Wtedy jest problem. Ej Olga, ale teraz jak już taki, ja taki ładny, poprawiony jestem, to ty, ty jeszcze jutro masz pracę, nie?
Tak, mam pracę.
To ja dzisiaj do sketcha lecę na jakieś małolaty, a ty sobie pośpisz.
Dobrze.
Mogę sprowadzić jakieś... Nie, nie do nas do łóżka, w salonie będziemy spali.
Pozwól, że nie skomentuję.
Ty no to w porządku jesteś, czyli milczenie oznacza zawsze zgodę, pamiętajcie.
Mhm.
No i chuj, tak na koniec, tu się impreza odjebała. Naprawdę bardzo przyjemnie, także polecam serdecznie. Jak coś, to masz fajne eventy na Klasiku właśnie w tym tygodniu. Zapraszam serdecznie i subskrypcję zostaw dla kolegi tutaj, bo się stoi pijany po barberze. Różnie bywa w życiu, kurwa, no różnie bywa, no. Wiesz jak jest, wariacie, wiesz jak jest. Elo! Chuj, że już się żegnałem. Nieważne, to, to jest kurwa totalnie naprawdę bez znaczenia. Wyszła sytuacja taka, że jak tam mnie obcinali, to ściągałem bluzę i tak dalej. W bluzie miałem klucze do domu i zostawiłem je na stoliku, gdzie, gdzie się kładzie tam różne rzeczy po prostu. I zostawiłem te klucze. Później była impreza, coś i wyszło na to, że ich zapomniałem. I tak sobie kurwa stoimy.
Tak.
Jak tak...
Przyjechaliśmy sobie taksówką do domu i już tak jedziemy sobie w windzie, ja mówię do Grześka, no dobra, to masz klucze czy coś? A Grzesiek, o kurwa, zostały tam.
Ja tak patrzę, mówię, zostały tam. No i się odjebało, ale całe szczęście yy, tam też ktoś kończy imprezę i ktoś jest też autem i jest taka możliwość, że nam je podwiozą, więc mam nadzieję, że nie zmarzniemy na maksa.
Jak nie, to wejdziemy do klatki.
Znaczy nie, znaczy nie, właśnie tu jest tak, taki luksus akurat, że do klatki mamy kod, więc możemy wejść, ale ogólnie kluczy do chaty nie mamy. <laughs> Taki jest problem. Ja pierdolę, mamy klucze, zajebiście, naprawdę dzięki, dzięki Kornel, że nam dowiozłeś, jesteś w porządku. Eee, I co? I to tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiajcie łapki w górę, eee, nie dajcie się postrzelić na mieście i...
Siema,
I chuj w resztę. Elo.